Dzisiaj zapraszam na porównanie nowy Juke versus stary Juke. W przypadku tych samochodów nie trzeba wyjaśniać, który jest nowy, a który stary, bo widać to na pierwszy rzut oka. Ale zobaczcie, tutaj ten znaczek Nissana i ta literka U lub V jest taka maleńka. Tutaj już jest na cały przód tak naprawdę. Bardzo mi się ten samochód podoba, ale on też bardzo urósł. Zapraszam, żebyście go teraz zobaczyli z boku. Pierwszy Juke wciąż nieźle wygląda, bo ten samochód, mimo tego, że minęło jedenaście lat od debiutu, w niewielkim stopniu się zestarzał, ale zdecydowanie ten nowy, mimo tego, że jest interpretowany tak naprawdę wygląd tego starego, wygląda o niebo, niebo lepiej, a do tego jest samochodem większym, to Wam zaraz pokażę. Ale zobaczcie, takie charakterystyczne elementy jak klamki schowane w tylnych drzwiach, w dalszym ciągu one są tutaj, tak samo jak w tym starym. No, zmieniły się te lampy, te stare, stary miał takie bardzo charakterystyczne lampy, nowy ma już mniej charakterystyczne, ale czy ja wiem, jak się patrzy na ten samochód z tyłu, to wygląda troszeczkę pokracznie, a ten nowy Juke zdecydowanie nie. I to jest samochód, który dużo, dużo bardziej mi się podoba. Ale chciałbym Wam go pokazać również w środku, bo w środku też zdarzyły się tutaj duże zmiany. Zapraszam najpierw do tego starego. Wnętrze naprawdę, naprawdę robi wrażenie dosyć oryginalnego. Tutaj ma takie, taką budeczkę nad zegarami. Tutaj ta konsola środkowa i ten element, który jest między fotelami, również jest tak specyficznie wyprofilowany. Zasiądźmy sobie w tym samochodzie. No, ale co by nie mówić, nie jest to auto szczególnie obszerne, jeśli chodzi o kabinę. Jest to raczej taki segment, powiedziałbym, miejski. Jest to miejski crossover. Wyprostuję sobie tę kierownicę. Zobaczcie, tak wyglądają klasyczne zegary. Kierownica z takimi dosyć starymi sterowaniami, funkcjami, które Nissan stosował od dawna. Taka bardzo prosta klimatyzacja. Radio jeszcze zwykłe, bez żadnych gadżetów. Dosyć wysoko umieszczony lewarek zmiany biegów. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Ale jest w tym samochodzie tak nieco klaustrofobicznie tutaj z przodu. Fotele są całkiem nieźle wyprofilowane.
Ale już jeżeli chodzi o ilość miejsca, to nie ma jakiejś rewelacji. Materiały deski rozdzielczej są tak naprawdę wszędzie twarde. Mamy tu już wersję poliftingową z dwa tysiące osiemnastego roku, to jest tak naprawdę przedostatni rok produkcji tego samochodu. Jedynie ten daszek tutaj nad zegarami jest miękki. Ale tak samo wyglądają drzwi, które, których plastiki są po prostu totalnie twarde i takie bardzo, bardzo proste. Chciałbym Wam pokazać, jaki jest progres i dlatego pójdziemy sobie do teraz do tego drugiego, no bo zdecydowanie tam się sporo zmieniło. Zapraszam teraz do kabiny nowego Juke'a. Tu w dalszym ciągu materiały są twarde, jeśli chodzi o drzwi, ale mamy tutaj taki fragment chyba z ekologicznej skóry, jak sądzę, który jest miękki. Zobaczcie, jak wygląda deska rozdzielcza. Są tutaj pewne zmiany. No przede wszystkim mamy nieco nowocześniejszy system, jeśli chodzi o, o te rozwiązania elektroniczne. Samochód zapalamy przy pomocy przycisku, a nie kluczykiem. Zegary są co prawda zwykłe, ale między nimi mamy taki wyświetlacz, który możemy sobie konfigurować. Możemy sobie tutaj różne rzeczy wyświetlać, to jest bardzo fajne. Kierownica wielofunkcyjna już też jest taka nowocześniejsza jak, jak w Qashqaiach z ostatnich lat produkcji. W dalszym ciągu klimatyzacja pozostała tak naprawdę klasyczna. Możemy sobie tutaj mm, ustawiać temperaturę pokrętłami. Mamy normalne przyciski, ale już tutaj nie ma zwykłego radia, tylko mamy taki oto dotykowy wyświetlacz. No, może to, co się tutaj wyświetla, nie jest najnowocześniejsze, ale bez problemu można sobie podłączyć CarPlay i Android Auto i wyświetlać własne, własne elementy. To jest bardzo, bardzo fajne. Nawiązanie do poprzedniego Juke'a widać tutaj na przykład w kształcie tego elementu. On jest taki nieco zaokrąglony. Tak samo mamy tutaj, jeśli chodzi o lewarek zmiany biegów, jest on takim okręgiem opisany. W dalszym ciągu jest fajnie wysoko, łatwo się zmienia biegi. Nowością jest taki tutaj e, takie pokrętło, taki przycisk do wyboru trybu jazdy. Jeśli chodzi o materiały wykończeniowe, to dla odmiany ten daszek, który tam w tamtym starym Juke'u był miękki, tu jest twardy, ale już cały ten element, który idzie sobie przez deskę rozdzielczą, jest miękki. To samo zresztą mamy w drzwiach. No, sprawia to zdecydowanie lepsze wrażenie. Fotele są podobnie wygodne jak tam, ale jest w nim tutaj więcej miejsca. Widać, że to auto urosło, że tak naprawdę z tego takiego segmentu miejskich crossoverów znaleźliśmy się prawie w kompaktowym suwie, bo tak naprawdę to auto nieco podgryza już Qashqaia, jeśli chodzi o ilość miejsca z przodu. Ale jestem ciekaw, jak to wygląda z tyłu. Najpierw zasiądziemy sobie w tym starym, a potem usiądziemy tutaj w tym nowym i zobaczymy, bo moim zdaniem to jest największa zmiana. Zobaczycie, jak bardzo te samochody urosły, jak bardzo ten samochód, nowy Juke, urósł w stosunku do tamtego.
Już na pierwszy rzut oka nie wygląda to dobrze. Nie wiem, czy z moim metrem osiemdziesiąt pięć centymetrów ja się tu w ogóle zmieszczę. Spróbujmy. No, powiedziałbym, że jest tutaj miejsce jak w segmencie B. Kolana mocno wchodzą mi w fotel, który jest przede mną. Oczywiście on jest ustawiony pode mnie. No i jak wyprostuję głowę, to dotykam nią dachu. Absolutnie tutaj w środku raczej nikt by się nie zmieścił. Jest to dwuosobowe i zdecydowanie jest tutaj miejsce tylko i wyłącznie dla dwójki dzieci, niezbyt rosłych. Jak wstawimy tu duże foteliki, no to też nie do końca jakieś większe dziecko nam się zmieści. Jestem ciekaw, jak to wygląda w tamtym, bo tak jak mówiłem, progres jest duży. No tu już na pierwszy rzut oka jest zdecydowanie lepiej. Ponownie przedni fotel ustawiłem pod siebie. Ponownie tak na wysokości nóg, nie do końca się tu mieszczę, ale ten fotel tutaj tak naprawdę ma materiał i dziurę i te nogi, te kolana bardzo łatwo tutaj jest zmieścić. No i wreszcie nie dotykam głową dachu, jest zdecydowanie lepiej. Od biedy jedna osoba w środku jakaś mniejsza by się zmieściła, ale zdecydowanie jest to samochód dla większych dzieci z tyłu już, a nawet i dla dorosłych. Fajną rzeczą jest to, że mamy tutaj gniazdo U S B, znak czasu, tego nie było w tamtym samochodzie. Jest to zdecydowanie, zdecydowanie bardziej rodzinne auto i bardzo mi się podoba. Zapraszam teraz do bagażnika. W poprzednim Juke'u nie było szału, jeśli chodzi o bagażnik. Oczywiście on nie jest taki mały, jak tu widzicie, bo ma podwójną podłogę i rzeczywiście pod tą podłogą w tej wnęce jest sporo miejsca, ale niestety kształt tego samochodu mocno ogranicza liczoną do wysokości kanapy pojemność. To jest trzysta pięćdziesiąt cztery litry. Po złożeniu kanapy tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć. No, taki powiedziałbym miejski samochodzik. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda w nowym. To w dalszym ciągu nie jest największy bagażnik w klasie takich crossoverów, ale już jest tutaj w tym momencie czterysta dwadzieścia dwa litry, a po złożeniu kanapy tysiąc trzysta pięć, więc może Juke służyć jako samochód rodzinny. Ten sam patent co tam, czyli podwójna podłoga, yy, i znowu całkiem sporo miejsca pod spodem. Tą podwójną podłogę można sobie umieścić w dwóch położeniach, to też jest fajne. W takim jest o tyle, o tyle mi się to podoba, że mamy ją na wysokości progu załadunku, który jakby nie było, jak przystało na crossovera, jest dość wysoko, ale zdecydowanie tak, ten samochód dużo bardziej nadaje się na auto rodzinne. Poprzedni Juke, e, tak naprawdę dawał bardzo różnoraki wybór. Wersje przedliftingowe były nawet wolno ssące, były diesle, były mocne wersje Nismo, które miały ponad dwieście koni.
I można powiedzieć, że były, bo ten nowy ma już tylko i wyłącznie jeden silnik. To jest motor jeden zero o trzech cylindrach, sto siedemnaście koni. Jest to oczywiście motor Nissana, jak przystało na Nissana. Nie ma również wyboru, jeśli chodzi o napęd. Można mieć tylko i wyłącznie napęd na przód. Tutaj były wersje czteronapędowe, one miały jeszcze mniejszy bagażnik. No ale cóż, no takie są, takie są niestety czasy, że tych silników jest coraz mniej. A to nie jest zły silnik, zaraz się nim przejedziemy i troszeczkę sobie o nim poopowiadamy podczas jazdy, jak on się zachowuje, także zapraszam. Jedziemy teraz po dziurawej drodze, ale to auto jest dosyć miękko zestrojone. Mimo tego, że wygląda na bardzo sportowe, to nastawy zawieszenia sportowe nie są, ale jest takie trochę uczucie klaustrofobii, jak się tu w środku siedzi. No, ta maska oczywiście jest fajna z tymi obrzuszeniami, z tymi lampami, które widać, to jest bardzo fajne. Bo mniej więcej widzimy, gdzie ona się kończy, ale już widoczność tutaj na boki, te słupki A są gigantyczne, no nie jest najlepsza. Oj, bardzo fajnie się tym samochodem jeździ w mieście. Tak naprawdę w ogóle nie ma żadnego problemu, żeby się włączyć do ruchu, to musieliśmy sobie przeciąć parę pasów, żeby kawalątek nim pojechać, troszeczkę o nim opowiedzieć. Ale oczywiście skupimy się na tym nowym. To jest wersja z dwa tysiące osiemnastego roku, czyli już poliftingowa. Z takich ciekawostek, no mamy tutaj ten silnik, który jest pod maską, to jest czterocylindrowe turbo jeden dwa. Wcześniej Nissan stosował tutaj silnik jeden sześć wolno ssący. Normy ekologiczne wymusiły oczywiście zastosowanie tego silnika. On ma sto piętnaście koni, sto dziewięćdziesiąt niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego, ale dosyć nisko osiągane, bo przy tysiącu siedmiuset pięćdziesięciu z tego co pamiętam. I bardzo fajnie się tym autem jedzie, no teraz stoimy w korku, ale nawet w tym korku z takiej małej prędkości, jak się doda gazu, ten samochód momentalnie reaguje. Jest to bardzo fajny silnik. Niestety ten silnik do tego nowego już nie trafił. Sześciobiegowa skrzynia biegów. Producent deklarował, że w tym samochodzie średnie spalanie to było pięć przecinek sześć, czyli bardzo, bardzo przyzwoicie. No niestety trochę brakuje mi tutaj przestrzeni w tym samochodzie. Tutaj jednak jest jej trochę za mało. No i to, jak to wszystko tutaj wygląda, no, ten samochód zdecydowanie lepsze wrażenie robi z zewnątrz, dużo wolniej się starzeje z zewnątrz niż w środku. W środku jest, no okej, no jeździmy ostatnio praktycznie tylko i wyłącznie nowymi samochodami, ale tutaj jest trochę archaicznie już. No, nie jest to demon prędkości, ale tak naprawdę w takim ruchu miejskim całkiem, całkiem sympatycznie się nim jeździ. Co ciekawe, ten nowy, mimo tego, że ma silnik o mniejszej liczbie cylindrów, osiągi ma bardzo porównywalne i właśnie zaraz się przejedziemy tym najnowszym Juke'iem i zobaczymy, jakie są różnice w jeździe.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy w nowym Juke'u. No i powiem wam, że jest tutaj, kurde, jakby tak dosyć luksusowo w porównaniu z tamtym. No wszystkim poprawiła się widoczność, bo dzięki temu, że ten samochód jest trochę większy, ma trochę większe szyby, zdecydowanie lepiej widać. Dalej słupki B, słupki A oczywiście są duże, no to jest kwestia norm zderzeniowych, testów zderzeniowych, które te auta muszą spełniać. Materiały są zdecydowanie lepsze, to na co tutaj sobie patrzę. No oczywiście duży wyświetlacz, tak, no to już jest norma w tym momencie. Ale ładnie to wszystko tutaj się gra. Do tego między zegarami mogę sobie wyświetlić prędkość, wiem ile jadę, wiem, że jadę trzydzieści na godzinę. Mniej więcej tyle tutaj mogę jechać. Bardzo mi się podoba ten samochód. No, może trochę lepiej mógłby sobie radzić na dziurach, ale boję się, że to może być kwestia tych kół, które tutaj opcjonalnie zamontowano. One są bardzo ładne, ale mają dziewiętnaście cali, a to, to troszeczkę jest dużo dziewiętnaście cali na polskie miasta. Na szczęście wersja N-Connecta, którą oferujemy, takich dużych kół nie ma. Więc zdecydowanie komfort jazdy powinien być większy. To jest też kwestia wspomagania kierownicy. Mam wrażenie, że w tym samochodzie ta kierownica stawia nieco większy opór. Dzięki temu no, ma się lepsze wyczucie tego, co w danym momencie dzieje się z przednimi kołami, no bo oczywiście napęd jest przenoszony na przednią oś. W przypadku tej generacji Juke'a już tylko i wyłącznie. W starych były wersje z napędem na cztery koła. Oczywiście tył był dopędzany. Powodowało to, że ten mały bagażnik był tam jeszcze mniejszy. Jedyne zastrzeżenie, jakie mam do tego samochodu, to jest to, jak on, jak on rusza. Ten taki moment do dwóch tysięcy obrotów, no nie jest tam najlepiej rozwijany. Gdy mówiłem o silnikach w Juke'u, powiedziałem, że ten tutaj jeden zero turbo trzycylindrowy ma sto siedemnaście koni. To była prawda, ale tylko do października tego roku. Od tego czasu prawdopodobnie weszły jakieś nowe normy, albo już Nissan chciał spełnić te, spełnić te, które będą od początku roku, bo ten silnik ma już tylko sto czternaście koni, czyli tak naprawdę jest o koń słabszy od tego, którym przed chwilą jechaliśmy. Zwiększono mu nieco moment obrotowy, bo ze stu dziewięćdziesięciu on wzrósł do dwustu, ale ten moment obrotowy tutaj maksymalny dwieście niutonometrów osiągany jest przy trzech tysiącach obrotów, czyli dosyć wysoko. I myślę, że to powoduje, że ta wrażenie z jazdy są nieco inne niż w tym samym samochodzie, który kiedyś testowaliśmy. Ten silnik sprawia wrażenie takiego mniej chętnego do jazdy, ale z drugiej strony dobrze, że w ogóle spełnił normy, no bo tak naprawdę te normy, które wchodzą, kolejne euro za chwilę będą takie, że już samochody spalinowe w ogóle nie będą ich spełniały. Więc cieszmy się z tego, że jeszcze mamy normalne silniki w samochodach. Dobrą wiadomością jest to, że teraz ten silnik, który jest bardziej ekologiczny, mniej pali.
bo pali według producenta pięć zero, pięć przecinek dwa, w zależności od tego, jak W L T P jest, jaka tam jest, jaki tam jest zakres tego W L T P. Czyli tak naprawdę bardzo, bardzo mało. Do tego ten samochód nie jest drogi w najmie. W tej chwili taka dokładnie taka wersja, jaką jedziemy, N-Connecta, z tym jednym możliwym silnikiem, to jest wydatek z pełnym pakietem na trzy lata z zerową wpłatą własną w wysokości tysiąca trzystu złotych z maleńkim hakiem netto miesięcznie. Ale oczywiście my płacimy za wszystko, wy płacicie tylko za paliwo. To jest naprawdę, naprawdę fajna opcja jak za taki samochód. Do tego te samochody są dostępne od ręki. Mamy w tej chwili taką promocję, którą przedłużyliśmy. Ona była tak naprawdę z okazji Black Weeku. Jedną ratę dajemy gratis. Jeszcze możecie się postarać, bo jeszcze przez chwilę będzie to obowiązywało. Czas na maleńkie podsumowanie. W porównaniu z pierwszą generacją Juke jest dużo, dużo większym samochodem i myślę, że to jest tak naprawdę najważniejsza informacja, jaką tutaj mamy, bo ten samochód sporo urósł w stosunku do swojego poprzednika. Jest to samochód też fajniejszy tak naprawdę. Mi się dużo bardziej podoba, jeśli chodzi o wizualną część. No być może chciałbym mieć tutaj jeden cylinder więcej, ale już przed tym nie uciekniemy. Niestety trzycylindrowe samochody to jest przyszłość, turbo doładowane. Ale też to, też to nie jest tak, że ten samochód nie jedzie. Na pewno ma bardzo, bardzo dobrą cenę najmu, bo w tej chwili to, co proponujemy, jest naprawdę fajne. Także nic, tylko brać.